Teraz wyczyszczę. I widzicie to? Przez oczko mi chciało przylecieć. Ja pierdzielę, kolczyk, kolczyk.
Marihuana? A komu to potrzebne? A komu to potrzebne? Właśnie. A dlaczego? Dlaczego?
Witajcie moi drodzy, dzisiaj taki spontaniczny odcinek, a mianowicie przejeżdżałem przez Polskę dzisiaj i skontaktowałem się z Robertem, z którym już jakiś czas piszemy. Robert mnie zabierze dzisiaj na swoje kąpielisko ulubione. Nie na to, takie dużo większe z tego co słyszałem i zobaczymy, co tam wyjdzie. Potuptamy, pochodzimy, pogadamy. Myk, myk. Do zobaczenia na plaży. No, tak jak mówiłem, tak się też stało, więc jeszcze raz i lecimy przeszukać tą plażę.
Witam, witam, witam serdecznie.
Tak jak mówiłem, Robert mnie zabrał tutaj na dużą plażę. Sprawdzimy, co się w niej kryje. Pierwszy sygnał na 11. Sprawdzamy go. Fajna, czysta plaża dosyć. Kopnięty. Ja oczywiście dzisiaj bez stroju, bo dałem ciała. Nie myślałem, że gdzieś będę tuptać. Więc idę w dresie. 20 groszy, pierwszy fancior, lecimy dalej. Ja już mam coś, co nie jest kapslem. To jest jakaś przypinka czy coś takiego. Extreme. Sygnał 12. Dosyć taki solidny 12. Nie wiem, może zawleczka. Ach, zaraz sprawdzimy, ale mi jest zimno. Cholercie, miałem kryzys mały. Żeby wejść. No, czyżby monetka, czy coś innego? Monetkę. Ziko. Ziko wpadło. Powiem wam tak. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żebym tak głęboko wchodził. Jestem po barki w sumie. Zimno jest już jak diabli. No nic. Jak to mówią, co nas nie zabije, to nas wzmocni, ale nie wiem, czy mnie to czasem nie zabije. <laughs> Zaraz. Nie dość, że jeszcze woda zimna, to zaczęło padać. Pełen komplet normalnie dzisiaj. <laughs> Tutaj mamy sygnał na 11. Dzisiaj przed chwilą jedna na mnie patrzała tak jakoś dziwnie. <laughs> Co za wariat. W sumie to się nie dziwię, też bym tak pomyślał. Jeszcze 2 lata temu to o, pani. Co za wariat bursztynu szuka. <laughs> To bym w ten sposób pomyślał. A kurczę. Kopnięte czy nie kopnięte? Chyba tak.
Czyżby 50 groszy? Jest 50. Są fajne sygnały, to znaczy, że tutaj jeszcze dużo rzeczy jest. Myk. Kuci, kuci, kuci. <laughs> Serduszko złapałem. Ciekawe, czy puncy nie widzę. Jest takie niby złoto podobne, ale no najgorsze, że puncy nie widać. Czekajcie, zobaczymy na wykrywaczu. No niby jest na złotko, na paproszek. Dobra, sprawdzę w domu i jak będzie złotko, to napiszę. Ciekawy sygnał 12, 16, 15, ale bardzo czysty. Więc jestem ciekaw, ciekaw, ciekaw. Kopnięty. <laughs> Krzyżyk. No patrzcie. Ciekawe, czy sreberko. O, ale się olałem. Robert! O, Robert! A Robert nie słyszy, to za chwilę mu pokażę. Ale to jest chyba 9 do 5, tak mi się wydaje. No nic, myk, myk. Tu mam świetny sygnał, jakiś świetny sygnał, świetny, świetny. Bardzo skaczący, bardzo dziwny, ja takie lubię. Skaczący, dziwny sygnał. Trochę jakby na krzyżyk, bo tak mocno skakał. Ale to się zobaczy zaraz. No, póki co widzę kamlot. To chyba nie on. I widzę takie coś. O, dobra, jest. Jakieś sreberko chyba, bardzo stare. A może nie, zobaczę w domu jeszcze. I wam napiszę. Hej. W każdym razie jest to na pewno nie kapsel, więc cieszy. Sygnał 14. A taki bardzo ładny. Tu jest jeszcze jakiś sygnał, całkiem spoko. A 14 nam zniknęła. Piąteczka. No kurde, świetne miejsce. Jakbym tutaj kurde był cały czas, to cały czas to trzepał. Który rocznik? 94. Pogoda dzisiaj nie rozpieszcza, ale fanty super. Tutaj mamy fajny sygnał. Nie widzę za bardzo, gdzie się kończy. Więc tak na czuja. A Robert tam trochę bliżej poszedł kopać. A tutaj ciekawe. Brzmi całkiem spoko. Niestety nie kopnięte, ale jakby się zgonił. Więc sprawdzamy. W sicie nic. Chyba trochę bliżej było, wiecie? Chyba trochę bliżej.
Żeby słonko wyszło, chociaż na chwilę, kurczę, a nie. Tylko zimno i zimno. <laughs> Niestety to hobby trzeba po prostu lubić, nie? Ja wam powiem od razu. Chyba kopnięte. Ale... O, zawieszka. Zawieszka. Serduszko. Słonik. To jest słonik. Zawieszka raczej nie jest to nic fajnego, ale słonik zawsze cieszy. Myk do fantów. Uff. Widzicie? Coś tu się ciekawego dzieje. Okej, to moja patelnia jest trochę za duża może na to bajorko. Chociaż całkiem dobrze mi idzie, myślę. Sreberko, kolejne sreberko. Ale jakieś stare tutaj to trochę poleżało. Widzicie? Dobra. Patelnia daje radę. Właśnie sobie gadamy z Robertem, co kopać, czego nie kopać i wpadło sreberko chyba, wiecie? Dobra, jest. Ale zobacz, jakie ładne. Listek, Robert.
O kurde. Takie rzeczy tylko u nas.
Takie rzeczy tylko u Roberta. Ten mi się podoba. Myk. Robert mówi, że ma klocek Lego, a ja mam kolejną biżuterię, ale taką badziewiastą niestety. Diamencik. Niestety, myk. Ten dym tutaj, kolejna biżuteria. O, co to jest? Pszczółka Maja? Czy coś takiego? Srebrna? Nie, chyba nie srebrna, to jakiś badziew jest. Ale jest. Myk. To jakaś duża moneta. Co to jest? Jest orzełek z tyłu. A z tej strony nie wiem. Ale jakaś taka zmaltretowana ta moneta. 1 złoty PRL? Jakiś taki duży, dziwny? Nie wiem. Jeżeli ktoś kojarzy, to dajcie mi znać w komentarzu. No my zmieniamy ponownie stronę, idziemy z powrotem na dziką plażę. Tam jakoś lepiej sypało. Dobra, do pierwszego. W końcu dwójeczka wpadła w tym bajzlu. Bajzel tu jest jak w Gdyni, całkiem niezły. Zrobiłem tutaj, wyciąłem wszystko tak, żeby tylko dwójki, piątki, obrączki, srebro łapało. 18, 19 i. Czyżby 2 złote? Czyżby 2 złote? Czy to to? Nie, dwójeczka, myk. Na plaży też sypie. 15 sygnał. Czyżby piąteczka? Dobrze by było.
Gdzieś trochę bliżej, tutaj chyba. I. Co to jest za monetka? 2 zł PRL? Chyba dwójeczka, 2 zł PRL. Ale na 15. Wpadła kolejna PRL-ka, 10 zł PRL. Tam przy tym pomoście, przy tym molo cały czas PRL-ki wychodzą. Idziemy z powrotem na tą miejscówkę, gdzie sreberko wpadało. 10, 11, 12, jakoś tak. Nawet coś tam cewkę widzę. Zaraz może podejdę jeszcze do tego pomostu, ponoć tam wchodzą na różne pojazdy morskie. <laughs> Rowerki, nie rowerki. O kurde. 50 groszy, myk. Wszystko, wszystko. Już wiem, co mam w sicie. Już wam pokazuję. I myk. <laughs> Chcesz założyć? <laughs> Tak, to się korekcyjne jakieś, kurde, szkoda. Do brzydkich fantów. Sygnał 12. Bardzo płyciutko. Myślę, że ziko. Jeszcze płycę, jeszcze bliżej. Kopnięte. Jest Ziko plus. W sztuczce. W sztuczce tutaj, Ziko tutaj. I lecimy dalej. Sygnał 18, 19, czyżby 2 Ziko? 2 Ziko i 50 groszy. Spoko, 2,50 w jednym sicie. Takich sit więcej. Ktoś pięknie stanął tutaj mi na 2 złote. No, gdzie ty jesteś tutaj, dwójeczko? Gdzieś tutaj. Kopnięte. Chyba 2 złote, no już widzę nawet. Dobra, trochę się pobrudzę jeszcze, ale będzie. Myk, dwójeczka. Moi drodzy, lecimy z podsumowaniem. Czas spadać do chaty. No i zobaczmy tutaj, co udało ci się uzbierać.
Mamy prawie biżuterię.
Prawie biżuteria. Nie no, jest biżuteria.
No, zatyczka na nosek, kolczyki, dwa, kawał biżuterii, taki maluteńki.
Aha.
Klucz do zamku.
Aha.
6-8 zł z haczykiem, plus taka monetka, brudna łapska strasznie.
A to jest ładna monetka, to zrobię zdjęcie za chwilę.
O, taka jakaś.
Aha.
No, klocek Lego się znalazł. No i oczywiście jak zawsze zestaw.
Kapsle, kapsle, kapsle. Dobra, przejdźmy do moich fantów. Brzydkie są w torbie. Tutaj nie ma ich jakoś strasznie dużo, ale są.
Dobra, perelek trochę trafiłem tutaj przy molo. Jeżeli chodzi o bilon, 5, 15, 16, 17 zł prawie. No i biżuteria. Słonik, jakiś słonik się trafił. Tutaj mamy dziadowską biżuterię jest. Tu jest chyba sreberko, tak mi się wydaje. I to jest sreberko z pszczółką mają, więc petarda moim zdaniem. Srebrny krzyżyk. Tutaj jest to całkiem ładny srebrny kolczyk. Nówka sztuka. Trzy srebrne kolczyki, z czego jeden w kształcie żółwia. I trochę tutaj poleżały, widać. I to nie wiem. Niby wygląda na złotko, bije na złotko, ale to chyba nie jest złotko. Sprawdzę w domu i wam napiszę. Zawieszka Extreme i to by było na tyle. Jeżeli wam się odcinek podobał, to zapraszam do kolejnego. Zostawcie łapkę w górę. I tyle. Żegnamy się. <laughs> Hej!